Witajcie! Dziś mamy komunikat od Najświętszej Maryi Panny przekazany przez wizjonera Eno. W tej świętej chwili pragnie przypomnieć, że każdy człowiek cieszy się boską wolnością do eksplorowania własnych przekonań, podążając ścieżką w poszukiwaniu znaczenia i celu zgodnie ze swoim unikalnym pojmowaniem kosmosu. Zanurzeni w tkaninie wiary, ta wolność manifestuje się w wyborze przyjęcia lub odrzucenia wyrazów przypisywanych boskości, czy to poprzez święte teksty, tradycje religijne, czy indywidualne doświadczenia duchowe. Kontynuując, o święty Duchu, przyjdź i napełnij serca tych, którzy są pobożni wobec Ciebie, rozpalając w nich płomień Twojej boskiej miłości. Wysyłając Twój oddech, całe stworzenie zostanie odnowione, przemieniając oblicze ziemi. Błagamy Cię, Panie, abyś światłem Ducha Świętego rozjaśnił serca swoich czcicieli, pozwalając nam mądrze rozeznawać wszystko pod kierownictwem tego samego Ducha, radując się pociechą przez Chrystusa, naszego Zbawiciela. Niech tak się stanie. Na progu swojego objawienia Najświętsza Matka głosi: Małe dzieci, niech chwała was otoczy, udzielając hojnych błogosławieństw dla dobra i odkupienia waszych dusz. Plagi i bóle wywołają manifestacje w różnych miejscach, szczególnie w regionach odległych od punktu transcendentnego. Szlachetny, cierpiący głód i zarazę, zawoła do narodów, a ci, którzy odwrócą swoje spojrzenia od Pana życia, stracą wielu swoich mieszkańców. Ostrzegam moje potomstwo, że nawet wiedza nie powstrzyma nadciągających chorób. Tylko przez mocną wiarę i niezachwianą ufność w Boga znajdziecie potrzebne uzdrowienie. Przekazuję wam małe boskie lekarstwa dane z niebios przez naszą pośredniczkę, Marię Giulietę, abyście stosowali je, gdy choroby zaczną się rozprzestrzeniać. Podkreślam, że te niebiańskie środki będą skuteczne tylko, jeśli wytrwamy w wierze i złożymy zaufanie w głębi naszych serc. Dni ucisku zbliżają się do was, ludu Bożego. Nie słabnijcie w wierze, nadziei i zaufaniu do Pana. Wiedzcie, że to jedna z licznych prób, które przed wami staną, ale zapewniam was, z Bogiem i pod moją ochroną nie ma powodu do strachu. Niezachwianie umieszczajcie konsekrowane przez jednego z moich wybranych na wejściu do waszych domostw i odmawiajcie. Zapieczętujcie wasze domy i rodziny wezwaniem krwi mojego Syna. Wykonujcie ten rytuał codziennie o świcie i zmierzchu, aby wasze mieszkania i bliscy byli chronieni. A anioł spustoszenia przeszedł obok. To duchowa tarcza, która uwolni was od cichej zarazy, która dotknie szeroką część populacji. Zrozumcie, drodzy, że w czasach ucisku niebiańska kopuła was nie opuści. Pamiętajcie, że ci, którzy stawią czoła nadchodzącym wyzwaniom, staną się dziedzictwem mojego Ojca, mieszkając w Jego odnowionej obecności. Przygotujcie się z boskimi maściami, aby przetrwać zbliżające się chwile zarazy i choroby.
Pozostańcie niezłomni w tym wyzwaniu, pozostając związani z modlitwą, moi dzieci. I nie lekceważcie powtarzania Najświętszego Różańca, aby przeciwnik nie zaskoczył was bez duchowej zbroi. Rozszerzcie tę ochronę na waszych bliskich, zapewniając świętość. Drodzy bracia, zostaje wam przekazany zbiór zasad emanujących od naszej niebiańskiej Matki i naszego Odkupiciela, stworzonych, by stawić czoła wyzwaniom, które się pojawią. Jeśli to możliwe, przepiszcie te nauki na pergamin lub zachowajcie je, aby oświecić drogę każdej duszy w poszukiwaniu wiecznej prawdy, trwając przy wytycznych emanujących od naszej świętej Matki i naszego Pana Jezusa Chrystusa w celu ochrony waszych istnień. Zaleca się, aby w czasach klęsk takich jak trzęsienia ziemi, konflikty zbrojne, powodzie i inne przeciwności, owinąć szyję tych istot talizmanem świętego Benedykta. Odmawiajcie następującą modlitwę. Niebiańska gwiazdo, składam Ci hołd, poświęcam moją dewocję, obejmuję Cię, o boska gwiazdo mojego Zbawiciela. Opiekuj się nami, czuwaj nad nami, zachowaj nasze życie z taką samą miłością, z jaką Jezus nas umiłował. Podczas trzech dni ciemności niezbędne będzie odmawianie modlitwy objawionej przez naszego Zbawiciela na krzyżu. Tylko jedno święte światło będzie wystarczające dla każdego domu. W tym okresie ciemności nie będą oświetlone domy grzeszników i bluźnierców. Najświętsza Dziewica radzi. Zawsze miejcie pod ręką wasze narzędzia ochronne, świeczniki ze świętymi amuletami, portrety i przedmioty święte, z których emanują wszystkie boskie łaski. Najświętsza Matka podkreśla: moi dzieci, że wiara i zaufanie stanowią najwyższą modlitwę osiągającą swój szczyt. Bracia, przekazana przez Najświętszą Maryję Pannę, wiadomość jest jednocześnie ostrzeżeniem i obietnicą pocieszenia, podkreślając, że pomimo nadchodzących przeciwności, jakie nas czekają, takich jak plagi, choroby i przyszłe epidemie, nie powinniśmy tracić wiary i zaufania w Boga. Chociaż pokusa polegania na wiedzy i nauce jest silna. Maria zapewnia nas, że tylko dzięki niezachwianej wierze i zaufaniu w Boga osiągniemy potrzebną odnowę. Dlatego, będąc w jedności z Bogiem i pod ochroną Dziewicy Maryi, nie ma powodu do obaw, nawet w środku prób. Te próby są tylko częścią drogi do wiecznego zbawienia. Kluczowe jest, abyśmy przygotowali się za pomocą niebiańskich lekarstw i przyoblekli naszą duchową zbroję, aby oprzeć się i zwyciężyć w nadchodzących dniach plag i chorób. Błagamy Najświętszą Maryję Pannę, Matkę Boga i naszą Matkę, aby przez swoje wstawiennictwo wspierała i wzmacniała nas, utrzymując naszą wiarę i zaufanie w Boga niezachwiane. Niech tak się stanie.
Maria, przyjdź nam z pomocą. O Matko Nieskończonego Miłosierdzia, Twoja zdolność do ochrony nas w chwilach nagłego zagrożenia jest niezrównana. Kiedy ludzka pomoc znika, Twoja obecność trwa. Nie możesz zignorować gorących błagań swoich dzieci. Prosimy, abyś objawiła swoje macierzyństwo w najbardziej krytycznych momentach. O Jezu, pełen współczucia, którego istota jest pełna współczucia i przebaczenia, nie spoglądaj na nasze przewinienia, ale na zaufanie, które pokładamy w Twojej nieskończonej dobroci. Przygarnij tych, którzy zbłądzili na ścieżkach życia do swojego najświętszego serca i zachowaj nas na wieki pod Twoją opieką. Ojcze Wieczny, zwróć swoje miłosierne spojrzenie na całą ludzkość, szczególnie na tych, którzy popadli w grzech. Otocz ich współczuciem z Najświętszego Serca Jezusa. Teraz gorąco zwracamy się z prośbą o wstawiennictwo świętego Michała Archanioła, aby z pewnością siebie stawić czoła wyzwaniom, które przed nami stoją. Święty Michale Archaniele, bądź naszą pomocą w walce, bądź naszą tarczą przeciwko podstępom zła. Jezu, Maryjo i Józefie, w świętej rodzinie z Nazaretu widzimy blask prawdziwej miłości. Poświęcamy się Wam, prosząc, aby nasze rodziny stały się miejscami prawdziwej jedności i modlitwy. Święta rodzino z Nazaretu, obudź w nas świadomość świętości i nienaruszalności rodziny. Usłysz nasze błagania. Jeśli chcecie zobaczyć więcej relacji o wierze takich jak ta, napiszcie „chcę” w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce.